Hej kochani, to Ami. Wczoraj były Mikołajki. Cóż za radosny dzień, wszyscy dostają mega super prezenty. Tylko dlaczego niektóre prezenty są słabe, nietrafione i żenujące? Zresztą sami zobaczcie.
I oczywiście przypominam, przypominam, mała reklama, wpadajcie do naszego sklepu drobinki szczęścia kropka p l, tam znajdziecie moje super książki i jeszcze fajniejsze otulacze.
Polecam, bardzo mięciutkie.
<laughs> Tak, bo Mikołajki to jest mega, mega trudny czas, dlatego że trzeba kupywać prezenty. Prezenty dzieciom, dzieci rodzicom czasem nie zawsze. Gdzieś tam w klasie są te Mikołajki, wśród znajomych i tak dalej, w pracy. No i czasami trafiają się mega fatalne prezenty albo dane nie tak jak trzeba. Pierwszy prezent jest mega wstydliwy, znaleziony w sieci. Mój były chłopak podarował mi na święta komplet seksownej bielizny mikołajkowej. No dobra, to powiedzmy pomysł.
Okej.
Dla niektórych byłby ok, oczywiście w obecności mojej całej rodziny. Babci, dziadka i wszystkich. Czułam się upokorzona, a po ich minach widać było, że oni byli zażenowani. <laughs>
Z jednej strony czuję ten ból, bo jakbym też miała dostać nawet jakąś bieliznę, to bym czuła się lekko zażenowana, ale trzeba się cieszyć, że chociaż ładna ta bielizna, a nie dostała na przykład jakieś takie babcine majtki.
Tak, to prawda.
Albo w serduszka.
Ale tu trzeba bardzo wyczuć moment, kiedy można podarować takie bardziej intymne, bardziej takie, wiesz... E, e, <laughs> Dokładnie, przy dziadziu i babci.
Raczej trzeba to robić sam na sam.
Pamiętajcie, to muszą być bardzo stonowane prezenty. Dobra, czy ty kiedykolwiek dostałaś wstydliwy prezent albo głupi, z którego byłaś niezadowolona?
Ja miałam to szczęście, że nigdy w zasadzie nie dostałam jakiegoś mega super nietrafionego prezentu. Może się zdarzyło, ale nawet jeśli, to po prostu tego nie pamiętam. Zazwyczaj dostawałam bardzo fajne prezenty, na przykład mama robiła mi taki mystery box z różnymi rzeczami i musiałam to właśnie tak jakby otwierać, szukać i w ogóle to było bardzo, bardzo fajne.
Bo ty zawsze leciałaś na ilość i lubiłaś rozpakowywać, stąd ja chodziłam po tych wszystkich sklepikach, sklepach, żeby kupić ci mnóstwo takich drobiazgów. Pakowałam to później wieczorem, żebyś mogła później z tego pudła tak wyciągać, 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 wyciągać. Tak, i teraz na przykład mamy dla Kuby znowu inny plan całkiem. On też lubi głównie rozpakowywać, więc u niego też idziemy na ilość, a nie na jakość.
<laughs>
I będzie miał taką mapę skarbów. My nagrywamy odcinek dzień wcześniej, więc jakby przed Mikołajkami, więc on jeszcze tego nie wie. Będzie mapa i on będzie musiał po tej mapie szukać swoich prezentów w domu i je rozpakowywać. Amelka stwierdziła, że też chce się załapać. Tak. I musiałam uwzględnić jej prezenty na tej mapie.
A mama powiedziała mi, że jak chcę się załapać, to muszę wstać o piątej dwadzieścia, bo Kuba nie wytrzyma aż do szóstej, kiedy wstanę.
Będziesz o piątej dwadzieścia na starcie?
Zobaczymy.
<laughs> <laughs> Dokładnie tak. Dobra, a teraz ja Wam powiem o takich prezentach, będziemy czytać, które w sumie ja nie wiem, czy mają dobrą intencję, czy złą, więc zaczynamy i zapytamy, czy chcielibyście takie dostać. Jak większość nastolatków w liceum przechodziłam trudną fazę dojrzewania. Niestety miałam zdecydowanie większe problemy z cerą niż przeciętna nastolatka. Z okazji świąt mieliśmy klasowe Mikołajki. W ostatni dzień zajęć rozpakowaliśmy swoje prezenty. Byłam bardzo podekscytowana, ale ku mojemu rozczarowaniu okazało się, że dostałam żel na pryszcze, wspomina Weronika. No i teraz pytanie, zły prezent czy dobry?
Zły prezent. Na pewno zły prezent. Ja szczerze mówiąc nie chciałabym dostać. Źle bym odnotowała ten prezent. Byłby dla mnie e, bardziej wstydliwy i raczej bym poczuła się, jakby autor tego prezentu chciał mi coś wytknąć. Więc raczej jak się robi takie mikołajkowe e, prezenty w klasie, w szkole, to stawia się na coś takiego e, bardziej stonowanego i bardziej, że wiesz, komu się podoba. No taka prawda. Chyba że chcesz zrobić sobie żarty, ale żarty to też w miły sposób. Na przykład ludzie kupują sobie czasami jakieś śmieszne poduszki albo coś takiego. Jak na przykład wiesz, że swojego znajomego wylosowałeś.
Ja dostałam fioletowego słonia w niebieskie serduszka.
<laughs>
<laughs> Więc yy, pytanie, czy lepiej potrzebne, czy bardziej kiczowate rzeczy?
Właśnie strasznie trudno trafić mikołajki klasowe i dlatego wy możecie powiedzieć na przykład, jakie wy macie pomysły na e, prezenty mikołajkowe dla osób ze swojej klasy.
Albo, albo jakie dostaliście beznadziejne, no bo tak naprawdę cała ta idea tych Mikołajków klasowych jest trochę dziwna, bo jeszcze jakby można było się dobrać w klasie tak, że każdy sobie wybiera kogo chce. Wybierasz swoją jakby najbliższą osobę, mniej więcej wiesz, co ją uszczęśliwi albo co możesz jej kupić. A jak trafiasz na jakiegoś, powiedzmy, chłopaka czy dziewczynę, z którym masz mały kontakt, nie masz zielonego pojęcia, no to później kupuje się te skarpety, fioletowe słoniki. Moim najgorszym prezentem ever był zestaw do odchudzania, dodaje Marlena. Po ciąży przytyło mi się kilka kilo i od swojej teściowej, och te kochane teściowe, dostałam zestaw herbat wyszczuplających i leginsy na siłowni, oczywiście o dwa rozmiary za małe. Było mi naprawdę przykro i mimo ogromnego głodu tego dnia już nic nie zjadłam. Najgorszy wieczór świąteczny.
To akurat, akurat uważam, że chamskie. To nawet nie jest nietrafiony prezent, tylko to jest czysto chamski prezent, bo o tyle co uważam, że na przykład zestaw samych herbat albo leginsy na siłownię byłby fajnym prezentem, tym bardziej jeżeli wiemy, że ktoś na przykład lubi, bo ja też chętnie bym chciała dostać jakieś takie leginsy sportowe, bo nie mam w swoim zestawie. E, to uważam, że takie prezenty, które mają nam coś wytknąć specjalnie, są strasznie nie na miejscu, bo prezentami mamy my sprawiać komuś radość, prawda? Czyli jeżeli my je dajemy, żeby chcemy, żeby ktoś się ucieszył, a nie poczuł gorzej, więc uważam, że święta i dawanie prezentów to nie jest czas na poruszanie właśnie takich jakichś swoich kwestii, swoich zażaleń do drugiej osoby.
Mhm. No tak, bo, bo nawet jeżeli chcemy pomóc tej drugiej osobie, powiedzmy naprawdę widzimy, że przyjaciółka ma problem z wagą, albo z, nie wiem, z cerą, albo z włosami, które się przetłuszczają, nie wiem, cokolwiek, no bo się może tak zdarzyć i naprawdę chcemy jej pomóc, to chyba lepiej w jakimś normalnym dniu do niej zagadać, że słuchaj, słyszałam, że jakieś żele są mega super i pomogły mojej przyjaciółce.
To w... Tak, a poza tym takie leginsy, jak wiemy, że na przykład no raczej tego nie użyjemy, a tym bardziej jeżeli chcemy dać komuś, jak wcześniej była ta historia o żelu na pryszczeł, no to też nie wiemy dużo o skórze tej osoby, więc równie dobrze możemy sobie pomyśleć, no kupię jej, może jej to pomoże, tak naprawdę jej to jeszcze zaszkodzi, bo każdy ma też inną skórę i ona nie musi jej skóra polubić się z tym żelem. No to już taka bardziej...
No i trzeba też brać pod uwagę to, że to, że ty czujesz, że na przykład twoja koleżanka przytyła i nie jest to dla ciebie wielki problem, po prostu traktujesz to jako, no dobra, przytyło i się może łatwo schudnąć, bo to nie jest twój problem, to ta osoba, która, którą dotyka to, no to ona jest bardzo, bardzo wyczulona na każdą możliwą rzecz i myśli, że wszyscy już na to patrzą.
No.
Dobra, a ja mam teraz przykład świetnego prezentu. Jak zaoszczędzić na prezencie?
<laughs>
Tak, to jest przykład. Urodziny mojej siostry są dwa tygodnie przed świętami. Na jej urodziny dostała od mojego brata buta. Jednego. Zdziwiła się, dlaczego tylko jeden. Po dwóch tygodniach nastały święta, a moja siostra dostała kolejny prezent od brata. Odpakowała go, a w nim drugi but. <laughs>
To akurat śmieszne i kreatywne, no mamo! Tutaj...
Tak. Gorzej jak dostała jednego buta i mówi, nie, no skąd on to wziął? Wyrzuciła to za dwa tygodnie później drugi. <laughs>
Albo pomyślała, że to jakaś doniczka i wsypała tam ziemi. Nie no, ciekawe, ciekawe, widzę tutaj ten punkt artystyczny. Da się zaoszczędzić.
Nie, on po prostu chciał zaoszczędzić. Tu nie ma żadnego artyzmu ukrytego, nic, po prostu pomyślał, kupię jej buty, ale no...
Ale jak na to trzeba wpaść? Pomyślisz sobie, no, rozdzielę jej buty, niech będzie miała. Choć w sumie to brat, to dużo wyjaśnia.
To prawda, to prawda.
<laughs>
Choć też trzeba przyznać, że w młodym wieku ma się y, czasem głupie pomysły na prezent, choć ma się dobre intencje. Ja pamiętam, że święcie wierzyłam przez całą swoją podstawówkę, że moi rodzice marzą, żeby dostawać figurki szklane, tak, takie ala porcelanowe. I z moją siostrą i bratem na każdą możliwą okazję, na święta, na urodziny, na coś, kupowaliśmy takie małe figurki, takie beznadziejne. Teraz po latach sobie twierdzę, że po prostu to były beznadziejne prezenty, a wtedy uważaliśmy, że rodzice kolekcjonują.
<laughs>
Nie wiem, ja jestem fanem kupywania albo pytania się, co ktoś chce, albo kupywania po prostu skarpetek.
No właśnie, a ty wolisz mieć niespodziankę, czy wolisz dostać prezent, który wiesz, że będzie taki, jak chcesz?
Zależy, bardzo lubię niespodzianki, ale niespodzianki często też mogą być nietrafione, więc czasami staram się, w tym roku w ogóle dałam e, jakby rodzinie, bo zawsze mama do mnie przychodzi, o co byś chciała, co byś chciała, dlatego w tym roku przygotowałam dokładną listę z mnóstwem różnych pomysłów, co mogłoby być. Oczywiście nie wszystkie wymagałam, tylko to były pomysły.
Nie przekazałam rodzinie tej listy, ponieważ rodzina powiedziała, że niespodzianki będą.
O, no ale to też tak może, ale ogólnie zazwyczaj staram się mniej więcej mówić, co chcę, też chociaż nakierowywać w jakim... Lubię niespodzianki, ale lubię też nakierowywać ludzi, na przykład mówić, że no, chętnie dostałabym jakąś książkę, albo jakiś sweterek, albo coś, żeby zostawić dużo pole do wyboru, ale jednak
A no w tym roku Amelka chodziła i och, piżama z długim rękawem by się przydała. Och, piżama by się przydała. <laughs>
możliwe. No, może być sweterek, sweterek może być fajny, fajny. I w ogóle chcę tutaj się poskarżyć na moją mamę, bo e, zażyczyłam sobie pewną książkę na e, święta, na Mikołaja.
Na Mikołaja.
Przyszła ona już około tydzień temu, odbierałam ją razem z mamą z paczkomatu, ale mama wciąż nie chce mi pozwolić jej otworzyć.
Nie, ponieważ to jest prezent mikołajkowy. Jak będziesz grzeczna, to Mikołaj wejdzie przez komin i zostawi ci y, prezent w skarpecie.
I tak czuję, że powinno zostać to przyspieszone.
Przykro mi, ale nie. A teraz, y, bo, teraz jest historia o y, osóbce, która była bardzo źle potraktowana w klasie, więc uważajcie, jak będziecie mieć mikołajki klasowe, żeby potraktować je mega, mega poważnie. Oto moja historia. Na wstępie tylko wspomnę, że w gimnazjum, pierwsza klasa, byłam odludkiem. Nie gadałam z nikim w klasie, ponieważ nie umiałam gadać z ludźmi, nieśmiałość wyniosła u mnie poziom maks. W związku z tym nikomu nie dopiekłam, no chyba że komuś przeszkadza moja cichość sama w sobie. Bardzo się cieszyłam na mikołajki klasowe, w domu mamie trąbiłam cały czas o tym, myślałyśmy, jaki prezent za dwadzieścia złotych mogę kupić osobie, którą wylosowałam. Mama bardzo się cieszyła, że ja coś dostanę, ponieważ prezentów na mikołajki w domu nie dostawałam nigdy, nie przelewało nam się. Przyszedł ten dzień. W klasie rozdawali prezenty anonimowo, to znaczy kładliśmy je w jedno miejsce, po czym rozdawała jedna osoba wszystkim. Dostaję swoją torbę, zaglądam do środka, a tam jeden zgnieciony cukierek. Trudno, odwijam papierek, a w środku przeżuta guma. Nigdy wcześniej nie czułam się tak upokorzona.
Nie, to akurat jest kolejny bardzo, bardzo niemiły prezent. Jak już chcecie, naprawdę chcecie zrobić komuś słaby prezent, to lepiej w ogóle go nie robić. Bo no, uważam, że to nie ma sensu. Tym bardziej, jak to są mikołajki szkolne. Ja wiem, że czasami trudno coś kupić, tym bardziej, że ceny, e, za, tym bardziej za dwadzieścia złotych, bo na przykład u mnie zazwyczaj jest pięćdziesiąt złotych i już coś trudno jest kupić, bo jednak bardzo trudno znaleźć taki prezent, żeby on był fajny, jakiś pomyślany, przypadł w gusta drugiej osobie, ale też nie był za drogi.
Mhm.
Ale fajne czekolady, czekoladki.
Tak, czekoladki czy coś, to też jest bardzo fajny prezent, jak już naprawdę nie macie pomysłu. A robienie sobie z kogoś żartów tylko dlatego, żeby, nie wiem, po prostu, to nie ma sensu.
Nie wiem, chyba, chyba czasem ludziom wpadają, no ludziom wpadają takie głupie, głupie pomysły, które sprawiają ogromną przykrość tak naprawdę, bo tutaj,
Już lepiej kupić jakąś czekoladę albo nawet kolejną świeczkę, niż szczerze mówiąc tak sobie się z, z kogoś namijać.
bo tu raczej nie chodziło o to, że ktoś, nie wiem, nie wiedział co kupić, raczej chodziło o taką zwykłą złośliwość, żeby komuś taką nieprzyjemną rzecz albo zachować dla siebie dwadzieścia złotych, które się dostało od mamy, a tutaj zrobić tako, taki nieprzyjemne, nieprzyjemną sytuację, tak.
Mm, nieprzyjemne. Nie lubię.
Ale są też tacy spryciarze, którzy też robią fatalne prezenty.
No.
W gimnazjum na Mikołajki mój kolega dostał sporą torbę z Leader Price'a, a w niej był ryż, żarówka, baterie, zupki chińskie, kostka rosołowa, stare zabawki z McDonalda, rolka papieru toaletowego, makaron.
<laughs> I takie prezenty są fajne, przydatne, dużo tych prezentów, no takie rzeczy to można kupywać.
Ja uważam, że to po prostu był chłopak, który w ostatni dzień sobie przypomniał, ojej, dzisiaj Mikołajki,
Albo po prostu najlepsi przyjaciele.
tak, albo zabrał mamie, co ona tam dzisiaj ze sklepu przyniosła, zabrał siatkę i odniósł.
Ale przynajmniej praktyczne te prezenty, prawda? No, papier toaletowy ci się przyda, żarówka też ci się przyda, ryż, makaron. No mamo, no tylko zabawki z McDonalda, ale no może wyjdą kiedyś na licytacji.
Czy
Sprzedaję za dziesięć tysięcy złotych.
pamiętaj, pamiętaj, że zawsze w rodzinie jest ktoś, kto daje bardzo użyteczne prezenty. Kiedyś mieliśmy takiego wujka, który zawsze uraczał wszystkich próbkami past do zębów. Roznosił w takich siateczkach i każdy dostawał próbki past do zębów. Mamy kogoś w rodzinie, kto daje bardzo praktyczne prezenty, na przykład latarkę na głowę albo lusterko takie do malowania się, czyli same, same praktyczne rzeczy.
Akurat lusterko uważam za bardzo fajny prezent.
Tak, takie, takie co się staje.
Przydaje się.
No, czasem. Czasem, dlatego mówię, bardzo praktyczne prezenty, więc zawsze jest ktoś, ja wiecznie dostawałam próbki, ten, próbki pasty, a Piotrek dosta- ma wujka, od którego zawsze dostaje koszulki i kalesony.
<laughs>
<laughs> Więc każdy...
To ja na przykład się śmiałam, oczywiście e, bardzo się cieszę z tych prezentów, ale w tamtym roku my ogólnie nie mieliśmy w naszym starym domu wanny i póki co jeszcze też nie stoi, ale to mniej ważne, ale dostałam e, w poprzednim roku strasznie dużo bomb do kąpieli. <laughs>
Tak, tych kul, one do tej pory leżą, czekają na swoje...
Ale ja, ja uważam, że to ogólnie dobry prezent, bo ja uwielbiam kulę do kąpieli, tylko no niestety nie mamy wanny jeszcze.
Tak, trzeba po prostu sprawdzić, czy odbiorca ma wannę.
<laughs>
A co ze śmiesznymi prezentami? Kiedy miałam trzynaście lat, dostałam od babci na święta skarpety, ale niezwykłe skarpety. Tylko takie podbite gumowymi kulkami do chodzenia po domu. Na dodatek miały kształt wściekle różowych świnek i jakieś perełki poprzyszywane.
O, no to fajny prezent, fajny, ja jak już mówiłam, ja jestem fanką kupowania skarpet, e, skarpety górą, uwielbiam w ogóle sama śmieszne skarpety.
E, I takie na, z różnymi śmiesznymi wzórkami, na przykład latającymi hot dogami. Mam takie skarpety, bardzo fajne są. <laughs> Więc ja jestem ogólnie fanką czy śmiesznych skarpet, czy właśnie takich śmiesznych, ale prezentów.
No. No właśnie, tutaj aż wstrzymałam oddech, bo ja jestem osobą, która wiecznie kupuje skarpety, piżamy na Mikołajki i takie różne rzeczy. Więc już bałam się, że Amelka powie, nienawidzę dostawać skarpet, a ja co roku po prostu skarpety.
Lubię, ale śmieszne skarpety.
Ojej. No ja to zawsze świąteczne.
<laughs> Tak, też świąteczne też się przydają, tylko no gorzej, bo w lipcu tak średnio chodzić, nie?
Urocze świąteczne. Dobra, a co będzie, jak dostaniesz mega nietrafiony, ale drogi prezent?
<laughs>
Kolega, już teraz mój chłopak, po jakichś dwóch tygodniach znajomości przyjechał do mnie z perfumami. Miło z jego strony, zwłaszcza że perfumy do najtańszych nie należały i ściągnął je zza oceanu, ale kompletnie nie trafił w mój gust. Teraz za każdym razem, gdy się spotykamy, muszę nimi śmierdzieć, bo nie chcę zrobić mu przykrości.
No, nietrafiony prezent, lepiej się dopytywać, jakie ktoś lubi perfumy. Wiem, że niektóre perfumy na przykład bardzo, bardzo śmierdzą. Dla mnie, ja na przykład nienawidzę słodkich perfum.
No. <laughs>
Nikt tego nie widział? Ja na przykład nienawidzę słodkich perfum, po prostu aż mnie mdli coś od nich. I jakby ktoś mi kupił takie mega, mega jakieś słodkie perfumy, to pewnie bym ich nie założyła niestety.
No, no dobra, chłopak, który bardzo ci się podoba. No i co teraz robisz? Mówisz mu prawdę?
Właśnie tajemnicza sytuacja, dziwna sytuacja. Chyba że kupujesz mu też słodkie perfumy, żebyście oboje e, <laughs> siedzieli w, te, w tym dyskomforcie.
No dobra, ale uważasz, że warto mu powiedzieć prawdę, czy jednak nie chcieć mu zrobić przykrości i śmierdzić tymi perfumami?
Nie wiem, póki nie miałam takiej sytuacji, wolę lepiej o tym nie myśleć. Póki mam super życie, w którym nie muszę mówić, że mi się prezenty nie podobają, to wolę raczej nie zastanawiać się nad tym zbyt długo.
Dobra, to ostatnia historia z neta. W trzeciej klasie, yy, uch, na samo wspomnienie mi słabo, chyba liceum, bo tu mówimy o jakichś starszych, patrzył do torebki z prezentem, a tam dwa porcelanowe aniołki. Próbowałam się uśmiechnąć, chociaż, a, chociaż, ale chyba mi nie wyszło. Podszedł do mnie kolega i mówi, że to on mi robił prezent, tylko zamawiał coś z neta, jeszcze nie przyszło i da mi później. No to wybaczyłam te aniołki i się ucieszyłam, że może coś jednak fajnego dostanę.
Trzeci aniołek.
Dostałam. Uwaga! Laskę do chodzenia, taką dla starych ludzi. Miałam w tamtym roku dwa razy nogę w gipsie i pomyślał, że to będzie śmieszne. Nie dość, że musiałam z tą laską chodzić po szkole cały dzień, chowałam się po kątach, żeby nie spotkać znajomych z innych klas, to jeszcze szliśmy w ten dzień gdzieś z klasą i chodziłam tak po całym mieście. Jak tylko wróciłam do domu, to włożyłam ją głęboko pod tapczan.
Znaczy, czy śmieszny prezent? Na pewno. Widzę tu dobrą intencję, Wydaje się być śmiesznym prezentem, no współczuję dziewczynie, że musiała cały dzień chodzić z tą laską.
No dobra, ale czy naprawdę powinna się wstydzić?
Nie, nie uważam. Ja też jakbym dostała raczej taki śmieszny prezent, ja jestem taką osobą, że też bym się raczej jakbym dostała taką laskę, to bym specjalnie z nią chodziła. Co prawda później by mi się już powoli nie chciało, ale e, na początku bym chodziła i tak dalej. No może nie użyję jej wiele razy, chyba że znowu złamię nogę i będzie miała ją w gipsie. Wtedy się może przyda.
No on zrobił prezent dopasowany.
No tak, tak. A co jeszcze do takich dojeżdżających prezentów, bo mi się przypomniało, jak w tamtym roku mój kolega zażyczył sobie od mojej koleżanki takie ciapy, e, ciapy rekinki. I o ile się nie mylę, to chyba miesiąc, zamówiła je z temu i chyba przez miesiąc do niego nie dotarły i chyba otrzymał je dopiero w styczniu, a miały być na Mikołajki.
No dobra, ale był zadowolony?
Bardzo, bardzo, do tej pory je ma, do tej pory używa.
Więc to jest najważniejsze. A jestem mega ciekawa, jakie fajne i jakie najgorsze prezenty dostali nasi widzowie, więc napiszcie nam koniecznie w komentarzu.
I widzimy się za tydzień. Mam nadzieję, że wam się podobało, dobrze się słuchało i buziaczki.